Zadanie dwudzieste pierwsze. Jeżeli podobają Ci się filmiki na tym kanale, zasubskrybuj go, dodaj łapkę w górę. Będziemy bardzo wdzięczni, pozwoli nam to na rozwijanie kanału, na to, żeby docierać do kolejnych osób. Przez punkty A i B należące do okręgu o środku O poprowadzono proste styczne do tego okręgu, przecinające się w punkcie C. Zobacz rysunek. Miara kąta A B C jest równa A, A C B, źle przeczytałam, A C B jest równa, czyli tego. Mhm. Okej, no dobra, bardzo istotna informacja, że poprowadzono styczne. Styczne, a styczne do promienia okręgu są zawsze pod kątem prostym. Tutaj będą kąty proste. No i teraz tak, wgrałam specjalnie coś takiego z karty wzorów, bo to nam mówi, że jeżeli mamy styczne do okręgu, to te odcinki są równej długości. Czyli tutaj mamy x, tutaj mamy x, czyli można by poprowadzić sobie tutaj taką prostą. Po co? No bo zobaczcie, że tutaj wychodzi wtedy nam trójkąt prostokątny, a ta prosta dzieli nam kąt na dwie części. Czyli tutaj mamy siedemdziesiąt i tutaj mamy siedemdziesiąt. No bo te trójkąty po prostu są takie same, tak? Są przystające. No to teraz jak znaleźć ten kąt? No możemy po prostu e, sumować kąty w trójkącie, bo suma kątów w trójkącie musi nam dawać sto osiemdziesiąt stopni. No to jak je sumuję, no to mam tak, sto osiemdziesiąt stopni to jest ten kąt prosty, czyli dziewięćdziesiąt stopni. Do tego mamy kąt równy siedemdziesiąt stopni i do tego jakąś tam alfę. Ja tą alfę zaznaczę tutaj, o, na żółto, e, czyli ten kąt A C B to będą wtedy dwie alfy, tak? Tutaj będę potrzebowała dwie alfy. No dobra, no to liczę, bo z tego mogę tą alfę policzyć. Czyli sto osiemdziesiąt stopni to jest sto sześćdziesiąt plus alfa. No czyli widzę, że alfa musi mieć dwadzieścia stopni. W takim razie kąt A C B jest równy dwa alfa, czyli jest równy dwa razy dwadzieścia stopni, czyli to będzie czterdzieści stopni i to jest odpowiedź C.